Wiemy, że bardzo ciekawa sytuacja epidemiologiczna jest z rakiem jelita grubego. Amerykanie pierwsi zwrócili uwagę, że przesunęła się granica wiekowa, że coraz częściej widujemy pacjentów, którzy już powinni być właściwie w granicach screeningu, ponieważ screening jest od 50 roku życia, a Amerykanie proponowali wpierw, żeby przesunąć na 45 lat początek, a teraz nawet w ostatnich miesiącach są nowe dane, które pokazują, że już jeszcze w młodszych grupach wiekowych zaczyna niepokojąco wzrastać liczba nowych zachorowań na raka jelita grubego i tu jest dylemat, czy jednak nie zmienić w ogóle screeningu. Bardzo mnie ciekawi twój komentarz do tego.
To znaczy tak, to jest bardzo niepokojąca obserwacja, ale rzeczywiście jest taka tendencja odmładzania się populacji chorych na raka jelita grubego. To była przedtem choroba ludzi starszych i ogromna większość... A, usiąść, dobrze.
W kamerze. Tu masz prezentację.
Ogromna większość osób to były osoby starsze po 60, 65 roku życia. Ale tak, z jednej strony będzie przybywać, ja akurat te slajdy wyeliminowałem, będzie przybywać ludzi starszych i to w sposób taki bardzo istotny dojdzie do przyspieszenia czy zwiększenia ilości zachorowań w tej populacji, ale jednocześnie dojdzie do zwiększenia zachorowań wśród ludzi młodych. Więc rzeczywiście niewykluczone, że ta pozycja, bo poprawia się dobrobyt, jednak rak jelita grubego z powodu różnych uwarunkowań środowiskowych jest chorobą społeczeństw dobrobytu. W związku z tym no będzie pod tym względem gorzej, nie lepiej. Ja de facto pierwszy slajd czy dwa chciałem temu poświęcić. Zupełnie jakby nie kontaktowaliśmy się, ale chciałem pokazać Państwu, że rzeczywiście to będzie w ogóle zagrożenie ze strony chorób nowotworowych wzrasta i między 2020 a 2040 rokiem dojdzie do gwałtownego, można powiedzieć, wzrostu ilości zachorowań na raka i to jest, no, można powiedzieć, epidemia czy choroba społeczna, ale co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Natomiast jeśli chodzi o raka jelita grubego, proszę zwrócić uwagę, te wszystkie figury na niebiesko zaznaczone, to jest wzrost zarówno w skali światowej, to jest u góry, a w dolnej części ryciny jest przewidywany wzrost ilości zachorowań w populacji polskiej i on jest również bardzo znaczący. W związku z tym no, jest to niezwykle ważny społecznie problem, ale też medycznie wielkie wyzwanie. Ale skoro mam mówić o perspektywach, to chciałbym Państwu wspomnieć o wytycznych Amerykańskiego Towarzystwa Onkologii Klinicznej ASCO, czyli American Society for Clinical Oncology.
Które wydało specjalne takie oświadczenie skierowane do naukowców, ludzi zajmujących się chorobami nowotworowymi, ale tutaj w tym przypadku do osób zajmujących się nowotworami przewodu pokarmowego. Otóż zwracają tam szczególną uwagę na profilowanie molekularne i uważają czy zaznaczają, że ocena molekularna nowotworów ma szansę wpłynąć na poprawę opieki nad pacjentami, ale z drugiej strony też znacząco przyspieszyć postępy w badaniach nad nowymi terapiami. Czy możemy, biorąc pod uwagę cały kontekst aktualnie wprowadzanych leków, tych, na które czekamy, być zadowoleni? Ja na końcu będę chciał odpowiedzieć na to pytanie. Wydaje mi się, że nie, ale na końcu bardziej taka stanowcza deklaracja będzie. Otóż, proszę Państwa, jak widać na tym przeźroczu, ASCO właściwie nazywa to postępem roku. ASCO names Advance of the Year, że profilowanie molekularne w chorobach nowotworowych przewodu pokarmowego jest niezwykle ważne i to de facto jest priorytet. Priorytet i dla klinicystów, i priorytet dla ludzi zajmujących się badaniami podstawowymi. Oczywiście od kilku lat wiemy, że rak jelita grubego nie jest chorobą jednorodną. To jest cały szereg różnych podgrup, o których wiemy coraz więcej i coraz bardziej okazuje się, że jest to populacja bardzo heterogenna. Jeżeli spojrzymy na aspekty molekularne, no to ta populacja, która jeszcze do niedawna, bo w latach 90. była postrzegana jako jednorodna grupa i jednakowo leczona. 5-fluorouracyl, oksaliplatyna, irinotekan i właściwie to było wszystko. Oczywiście parę lat wcześniej to był sam 5-fluorouracyl modyfikowany leukoworyną. Okazuje się, że są podgrupy, które nie tylko powinny, ale muszą być leczone inaczej, leczone z uwzględnieniem profilu molekularnego. Oczywiście te profile molekularne odnoszą się do niewielkiego odsetka osób, ale proszę zwrócić uwagę, że w wytycznych na 2022 rok objęte już jest testowanie zarówno niestabilności mikrosatelitarnej, ja może tu pokażę, aha, nie pokażę. O, tutaj niestabilność mikrosatelitarna jest. Jest <clears throat> testowanie w kierunku mutacji BRAF V600E. Ja już nie będę rozwijał bardzo mocno tego tematu, ale to jest niezwykle groźna rzecz. Ja potem na chwilę do tego nawiążę, ale proszę zwrócić uwagę, również badanie w kierunku receptora HER2-NOI i w kierunku bardzo rzadko występujących genów fuzyjnych NTRK, czyli receptorów tropomiozynowych. I to jest niezwykle ważne, bo widać, że w tym kierunku cały czas coraz bardziej podążamy. Proszę Państwa, jeśli chodzi... Ale coś nie przerzucę. A, tam. Ale nie przerzucę.
Wciąż nie przy... Dobra, poszło. Proszę Państwa, to oczywiście ma przełożenie na bieżąco modyfikowane wytyczne. To jest bardzo istotne, że pojawiają się nowe możliwości. Jak Państwo widzicie, ja już o innych nie będę mówił, ale tutaj pojawia się trastuzumab, możliwość leczenia larotrektinibem, entrectinibem w przypadku istnienia tych genów fuzyjnych NTRK. Coś słabo. Proszę Państwa, oj, coś nie bardzo, to chyba bateria słaba jest. Jeżeli Państwo zwrócicie uwagę na te schody tutaj, to nie są schody do nieba, taka stairway to heaven, tylko być może rzeczywiście schody, które tworzą pewną nadzieję. Proszę zobaczyć, że tutaj są wymienione trzy grupy leków. Nawiązałem tutaj te Stairway to Heaven do bardzo znanej piosenki jednego z moich ulubionych zespołów rockowych. Z czasów mojej młodości oczywiście. Proszę Państwa, to są czynniki anty-EGFR, czyli skierowane przeciwko receptorowi czynnika wzrostu naskórka. Są cztery substancje, właściwie trzy substancje, regorafenib, ramucirumab i od dawna znany bevacizumab, ukierunkowane albo na cząsteczkę VEGF, czyli czynnika wzrostu śródbłonka naczyń, albo na receptor, któryś z receptorów tego czynnika, bo tam tych receptorów jest kilka. I ostatnie lata to jest rozkwit immunoterapii. Jak Państwo widzicie, pojawia się tutaj pembrolizumab, nivolumab i ipilimumab. No niestety mam problem z tym, Januszku. Ja bardzo przepraszam, czy można coś? O, dobrze. Jeśli chodzi o chorych z mutacją V600E, gdzie walina jest zamieniana w pozycji 600, w kodonie 600 na kwas glutaminowy, to są chorzy obciążeni bardzo złym, bardzo niekorzystnym rokowaniem. Tych chorych nie jest dużo, od 5 do 8%. To jest bardzo niekorzystny czynnik prognostyczny, ci chorzy żyją dłużej, ale też predykcyjny, dlatego że ci chorzy nie odpowiadają na leczenie. Szwankowało leczenie ukierunkowane na tę mutację, czyli zastosowanie inhibitorów tego białka BRAF powstającego wskutek mutacji, było nieskuteczne, stosowanie inhibitorów czynnika wzrostu naskórka też nieskuteczne, ale kiedy połączono te substancje, okazało się, że jest bardzo dobry efekt. I początkowo próbowano blokować, jak Państwo zobaczycie, dwa punkty kontrolne, czyli blokowanie kinazy BRAF i kinazy MEK, łącznie z blokowaniem receptora EGFR przy użyciu cetuximabu, ale okazało się, że nie musimy aż tak daleko, chociaż badanie tak było skonstruowane, że trzeba blokować te trzy punkty, okazało się, że zablokowanie dwóch punktów, czyli zablokowanie kinazy BRAF i jednocześnie zablokowanie EGFR, czyli cetuximab i encorafenib, dają to samo. Przekłada się to na istotne wydłużenie przeżycia całkowitego. Jak Państwo widzicie, bardzo istotnie spada, bo o 40% ryzyko zgonu. Niepomiernie wzrasta odsetek odpowiedzi na leczenie z 2% odpowiedzi obiektywnych do 20 kilku procent, co jest bardzo ważne w tej grupie, bo ta grupa nie odpowiadała w ogóle na leczenie. I to się przekłada nie tylko na wydłużenie przeżycia, no niestety no nie działa w ogóle, ale też to, co ważne u tych chorych, na przeżycie wolne od progresji, bo ci chorzy pozostają w tak samo dobrym stanie. Nie dość tego, jeżeli pojawia się progresja, to oni w dobrym stanie mogą trafić do kolejnej linii leczenia, a to jest niezwykle ważne u tych chorych, zresztą u wszystkich chorych na raka, tam gdzie są stosowne możliwości, żeby wdrażać kolejne linie leczenia, żeby było to leczenie sekwencyjne i zachować ciągłość leczenia, czyli to continuum of care, o którym się tak mówi. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że wszystkie grupy wyodrębnione tutaj, podgrupy skorzystały z tego leczenia, encorafenib plus cetuximab i jednocześnie zdarzeń niepożądanych, szczególnie tych poważnych, nie było dużo, a zatem możemy leczyć dużo skuteczniej, a jednocześnie nie eskalujemy toksyczności. Przepraszam, ale no, może bateria tu. A czy ja mogę prosić, żeby pan może... O, dobra, dziękuję bardzo. Tak będzie. Tak, chyba będzie lepiej. Proszę Państwa, kolejna rzecz to są zaburzenia genetyczne o typie niestabilności mikrosatelitarnej, tak zwane przypadki MSI high albo przypadki zaburzenia naprawy genów o typie niedopasowania, czyli tak zwane deficient mismatch repair, czyli DMMR. To jest około 5%, kolejne 5% chorych. U nich są rzeczywiście defekty naprawy DNA, czyli jeżeli lek jakiś zostanie użyty, doprowadzi do uszkodzenia, dodanie takiego leku może doprowadzić do tego, że nowotwór nie będzie w stanie jakby doprowadzić do naprawy DNA. To jest bardzo ważne. Przy okazji u tych osób jakby stwierdza się wysokie obciążenie mutacjami i dużą ilość tych mutacji. To jest total mutational burden czy total mutational load. I to jest bardzo ważne, dlatego że im więcej tych neoantygenów jest, tym łatwiej te komórki nowotworowe mogą być rozpoznawane przez układ odpornościowy gospodarza i wtedy zwalczane przez komórki immunokompetentne. Następne przeźrocze. Proszę Państwa, najpierw spróbowano oczywiście w dalszej linii, to jest przypadek zastosowania immunoterapii u osób, które otrzymały wcześniej co najmniej dwie linie leczenia i po obu liniach była progresja. Okazało się, że bardzo dobry efekt, w związku z tym, następne przeźrocze, okazało się, że można to zastosować w pierwszej linii. Jak Państwo widzicie, w aktualnej wersji wytycznych NCCN to już jest uwzględnione w pierwszej linii leczenia, zarówno pembrolizumab, jak i nivolumab z ipilimumabem. Ja za chwilę do tego przejdę. Następne przeźrocze. Proszę Państwa, okazało się, że w pierwszej linii leczenia zastosowanie pembrolizumabu, następne, w porównaniu do zastosowania chemioterapii zgodnej z wyborem lekarza prowadzącego, następne przeźrocze, jest korzystne, dlatego że widać dużo głębszą odpowiedź. To są te na zielono zaznaczone pola. Guz znacznie bardziej się zmniejsza. W związku z tym następne przeźrocze. Bardzo istotne było, jak długo trwa taka odpowiedź. Proszę zobaczyć, że czas trwania odpowiedzi u tych osób, które odpowiedziały, jest bardzo dobry. Jeszcze gdybyśmy się cofnęli na sekundę, ale jest jedna rzecz niepokojąca. Widzicie Państwo, 30% chorych ma gwałtowną progresję na tego typu terapii i w związku z tym to jest też problem, bo 70% odpowie, ale 30% nie odpowie. Nie dość tego, będzie miało gwałtowną progresję, następne i jeszcze następne. I proszę Państwa, jeżeli obserwujemy czy poddamy analizie tych, którzy odpowiedzieli, proszę zwrócić uwagę, że okres przeżycia, czas przeżycia bez progresji choroby jest niewspółmiernie lepszy. Proszę zwrócić uwagę na odsetki po przeżyciu 36 miesięcy. 42% versus 11%. A zatem to jest ogromna, to jest przepaść, można powiedzieć, szczególnie jak na onkologię. Ale teraz co robić z pozostałymi, bo jednak mamy tych chorych, którzy mają progresję. Otóż na razie można im oferować tylko chemioterapię, ale to oznacza, że jest to jakby wytyczna czy przesłanka, żeby szukać dalej i znaleźć właściwe dla nich leczenie ukierunkowane na cele molekularne. Następne przeźrocze. Proszę Państwa, to co bardzo ważne, przekłada się to również na przeżycie całkowite. Widzicie Państwo, że tutaj jest redukcja ryzyka zgonu o ponad 25%, a zatem rzeczywiście <clears throat> jest to dużej miary osiągnięcie. Następne proszę. Ale na tym się nie kończy, proszę Państwa, bo okazuje się, o czym wiemy już od jakiegoś czasu, że można hamować dwa punkty kontrolne, immunologiczne punkty kontrolne, czyli CTLA-4 i jednocześnie układ PD-PDL. Tak to miało miejsce w tym badaniu CheckMate 142. Zastosowano nivolumab, czyli inhibitor PD, czyli receptora programowanej śmierci i jednocześnie zahamowano cytotoksyczny antygen na cytotoksycznych limfocytach T, antygen czwarty, czyli CTLA-4. Proszę zwrócić uwagę, następne przeźrocze, że obserwowano po upływie ponad 50 miesięcy bardzo wysoki odsetek przeżyć, 65% miało wciąż odpowiedź obiektywną po upływie 50 miesięcy. No to jest naprawdę potężne osiągnięcie. Następne przeźrocze. A jeszcze na sekundę na coś chcę zwrócić uwagę. Natomiast progresji było mało. Progresję obserwowano, widzicie Państwo tutaj przepraszam, może ja wstanę na chwilę. Progresję obserwowano u 12%, ale de facto po reanalizie okazało się, że część z tych pacjentów nie miała MSI high, tylko prawidłowy układ niestabilności mikrosatelitarnej. W związku z tym odsetek progresji wynosił tylko 7% po 50 miesiącach. To jest niezwykłe osiągnięcie. Następne proszę. Oczywiście jak na onkologię. Proszę Państwa, i to, co bardzo ważne, proszę zwrócić uwagę, że stosując tę metodę hamowania dwóch punktów kontrolnych, wydłużono przeżycie. Po 48 miesiącach 53% było bez progresji, a 70 ponad procent wciąż żyło. I to, co bardzo istotne, ten odsetek, który odpowiedział na leczenie, proszę zwrócić uwagę, zmniejsza się bardzo nieznacznie. Jeśli chodzi o chorych bez progresji po 36 miesiącach, to rok później tylko 7% mniej było takich chorych, a jeżeli chodzi o całkowite przeżycie, 71,4% chorych żyło po 36 miesiącach, a po kolejnym roku tylko 1% mniej, de facto niespełna procent. Czyli naprawdę jest to efekt, który jeżeli już się osiągnie, to on wydaje być się efektem bardzo trwałym. Następne przeźrocze. Proszę Państwa, no to, na co chciałem zwrócić uwagę, to bezpieczeństwo leczenia. Tutaj rzeczywiście można leczyć bezpiecznie. Nie to, że zupełnie bez zdarzeń niepożądanych, ale w tej chwili już wiemy, jak takie zdarzenia przewidywać i jak takimi zdarzeniami niepożądanymi zarządzać. Następne przeźrocze. No i to, co chciałem, to ominę ten slajd, bo jesteśmy spóźnieni. Proszę Państwa, nie dość, że jest pembrolizumab, nivolumab z ipilimumabem, pojawiają się nowe przeciwciała. Takim przeciwciałem jest dostarlimab, on jest w tej chwili testowany. Przed chwilą pani profesor mówiła o zastosowaniu tego przeciwciała anty-PD w ginekologii. Wydaje się, że on będzie miał również zastosowanie u chorych na raka jelita grubego. Następne. Proszę Państwa, czy możemy być zadowoleni? Ja uważam, że nie. Musimy dalej szukać i to szukać intensywnie. Oczywiście są nowe możliwości, takie, które już wykorzystuje się w innych nowotworach. Mutacje ALK, ROS1 są w tej chwili adresowane terapeutycznie u chorych na raka płuca. Geny fuzyjne NTRK, tam można leczyć niezależnie od rozpoznania, czyli to jest takie postępowanie agnostyczne. Ważne, żeby był ten gen fuzyjny, on rzadko występuje. Tam można zastosować entrectinib lub larotrectinib. Tak jak mówiłem, poszukuje się możliwości ingerowania w receptor HER2, blokowanie tego receptora, za chwilę parę słów o tym powiem.
bo ten receptor też występuje u niewielkiego odsetka chorych na raka jelita grubego. No i wreszcie mutacja KRAS G12C, ona występuje też u chorych na raka płuca. Można to próbować hamować rozwój tych nowotworów, stosując sotorasib albo adagrasib. I za chwilę dwa słowa na ten temat następny projekt. Proszę Państwa, jeśli chodzi o terapię anty-HER2, nie ma ona jeszcze akceptacji ani EMA, ani FDA, ale proszę zwrócić uwagę, dzieje się wiele ciekawych rzeczy. Łączy się przeciwciało najdłużej znane, trastuzumab z lapatinibem, czyli drobnocząsteczkowym inhibitorem receptora HER1 i HER2. Łączy się z pertuzumabem, uzyskując taką podwójną blokadę tego samego receptora HER2, stosując dwa przeciwciała, trastuzumab i pertuzumab. Łączy się trastuzumab z tucatinibem, bardzo takim selektywnym inhibitorem receptora HER2, drobnocząsteczkowym, stosowanym doustnie. No i wreszcie trastuzumab w połączeniu z inhibitorem wrzeciona podziałowego, czyli inhibitorem w tym przypadku topoizomerazy pierwszej, jakim jest deruxtecan. Bardzo ciekawe dane, proszę zwrócić uwagę, że 45% chorych odpowiada na takie leczenie i to jest odpowiedź obiektywna. Następne przeźrocze. Jeśli chodzi o te geny fuzyjne receptorów tropomiozynowych NTRK, proszę zwrócić uwagę, że to są pierwsze doświadczenia, ale wydają się bardzo obiecujące. Natomiast niewątpliwe, że nie możemy spocząć na laurach, trzeba szukać dalej. Czy jest czego szukać? Czy mamy czego szukać? Następne przeźrocze. Proszę Państwa, tak jak mówiłem, mutacje w zakresie genu KRAS, mutacja G12C występuje u 3-4% chorych na rozsianego raka jelita grubego. Adagrasib można zastosować i o ile w monoterapii daje niezłe rezultaty, to o tyle proszę zwrócić uwagę, kontrolę choroby w połączeniu z cetuximabem uzyskano na bardzo małej grupie chorych. To nie jest reprezentatywne, na razie 28 chorych, ale u 100%, u wszystkich chorych uzyskano kontrolę choroby. No i wreszcie, proszę Państwa, jakie są inne możliwości? Tych możliwości jest bardzo dużo i ja już nie chcę wchodzić w te szlaki Hedgehog, Notch, WNT, beta-katenina, szlak insulinopodobnego receptora wzrostu i czynnika insulinopodobnego wzrostu, czynnika wzrostu hepatocytów i tak dalej. Jest bardzo wiele do zrobienia. Czy możemy być zatem zadowoleni, czy można spocząć na laurach? Nie można, dlatego że postęp jest dziełem niezadowolonych. Tak przynajmniej mówił Paul Sartre. I my musimy być niezadowoleni, musimy dalej szukać, musimy dalej drążyć temat. Mam nadzieję, że kolejne spotkania będą jeszcze bardziej optymistyczne. Dziękuję Państwu za uwagę.